To powietrze jest zanieczyszczone, a więc brudne. Pełno w nim różnego rodzaju pyłów i gazów. Jest to brud miasta wielkoprzemysłowego. Inny jest skład brudu w małych miasteczkach, a jeszcze inny w tonących w zieleni osadach. Ten kurz, chociaż wygląda groźnie, jest dość jednorodny i składa się głównie z piasku, a więc krzemionki. Kurz wielkiego miasta jest znacznie bardziej złożony. Oprócz krzemionki zawiera sadzę, popioły, związki metali ciężkich, tlenki węgla, siarki i azotu. Wszystko to nie tylko osadza się w naszych płucach, ale w postaci kurzu osiada na skórze i ubraniu, wdziera się do mieszkań, niszczy elewację budynków, ogranicza asymilację roślin. Aby przywrócić rzeźbom właściwą barwę, trzeba usunąć warstwę brudu, który zniweczył ich piękno. Analiza zmytego brudu potwierdza, że obok sadzy, popiołu i krzemionki znajdują się tu bardzo niebezpieczne dla zdrowia związki metali ciężkich. Oprócz kurzu brudzą wszystkie substancje, z którymi się stykamy. Ten brud usuwamy wodą i mydłem. Sama woda dałaby mizerne wyniki. Spróbujmy odpowiedzieć na pytanie, dlaczego mydło ułatwia usuwanie brudu. Tajemnica tkwi w budowie cząsteczki mydła. Cząsteczka ta jest zbudowana z długiego łańcucha węglowodorowego i zobojętnionej grupy karboksylowej. W środowisku wodnym cząsteczka mydła ulega dysocjacji elektrolitycznej, tworząc anion z ładunkiem na grupie karboksylowej i kation metalu alkalicznego, w tym przypadku sodu. Dysocjacja elektrolityczna jest jedną z cech środków piorących ułatwiających usuwanie brudu. Łańcuch węglowodorowy jest niepolarną grupą hydrofobową, grupa karboksylowa jest polarną grupą hydrofilową.
Podobną budowę jak cząsteczka mydła mają detergenty, syntetyczne środki piorące. Mają one znacznie szersze zastosowanie niż mydło. Do detergentów zaliczamy rozmaite płyny do mycia i proszki do prania. Detergenty również składają się z grupy hydrofobowej i grupy hydrofilowej. Grupa hydrofobowa ma taki sam skład chemiczny jak w cząsteczce mydła, natomiast grupa hydrofilowa jest różna dla różnych detergentów i decyduje o ich specyficznych właściwościach. Działanie detergentów omówimy na przykładzie prania. Brud na odzieży to zlepione tłuszczem i potem cząsteczki białka, kurz i substancje towarzyszące człowiekowi. Kawałek tkaniny włożonej do zimnej, czystej wody długo nie chce się zwilżyć i zanurzyć. Działa tu napięcie powierzchniowe wody, które sprawia, że cząsteczki wody zamiast wnikać w tkaninę, tworzą na niej krople. Wsypanie do wody detergentu daje skutek natychmiastowy. Tkanina równomiernie nasiąka i opada. Napięcie powierzchniowe wyraźnie zmalało. Dzieje się tak dlatego, że cząsteczki detergentu dążą do zajęcia możliwie dużej powierzchni na granicy zetknięcia się roztworu z powietrzem, ustawiając się grupą hydrofilową w kierunku wody, zaś grupą hydrofobową w kierunku powietrza. Cząsteczki detergentu, które nie zdążyły zająć miejsca na granicy roztworu i powietrza, tworzą kuliste micele, ustawiając się tak, aby kontakt między wodą a częścią hydrofobową cząsteczki był jak najmniejszy.
Jeżeli cząsteczki napotkają pęcherzyk powietrza, otaczają go ze wszystkich stron, prostopadle do powierzchni granicznej grupą hydrofilową, zawsze w kierunku wody. Pęcherzyk otoczony cząsteczkami detergentu unosi się do góry i tworzy na powierzchni wody pianę. Jeżeli do roztworu włożymy brudną bieliznę, cząsteczki detergentu obsadzają szczelnie powierzchnię tkaniny i grudki brudu. Równocześnie wnikają w najdrobniejsze pory i kanaliki oraz przestrzenie między brudem i włóknem, oddzielają go od tkaniny i rozdrabniają. Taki sam ujemny ładunek otoczonej cząsteczkami detergentu grudki brudu i tkaniny sprawia, że brud jest odpychany i unoszony do góry, nie może z powrotem przykleić się do tkaniny. W proszkach do prania, oprócz substancji powierzchniowo czynnej, znajdują się wypełniacze wspomagające proces prania. Są to związki zmniejszające twardość wody, wybielacze, enzymy i inne. Pranie jest połączeniem procesów chemicznych i działania mechanicznego, to jest tarcia i obracania bielizny w roztworze. Brudną wodę razem ze środkami piorącymi odprowadzamy do kanałów, a stamtąd do jezior i rzek. W ten sposób brud usunięty z jednego miejsca zanieczyszcza inne. Detergenty niszczą napięcie powierzchniowe wody, a piana utrudnia dostęp tlenu. Fosforany zawarte w wypełniaczach sprzyjają nadmiernemu rozwojowi glonów, a ich obumieranie i bakteryjny rozkład prowadzą do powstania takich związków jak metan, amoniak, siarkowodór i inne. Zamiast rzek i jezior coraz częściej spotykamy pozbawione życia, zatrute i cuchnące cieki i zbiorniki wodne. Dlatego warunkiem, który nie ma alternatywy, jest oczyszczanie ścieków. Pierwszy etap oczyszczania to napowietrzanie, a więc doprowadzenie do martwej wody tlenu, a następnie rozkład zanieczyszczeń przez mikroorganizmy. Oczyszczone ścieki odprowadzone do rzeki nie niszczą życia.